Gdy 2 lata temu, w 2021 roku, prowadzona przez Thomasa Tuchela Chelsea sięgała po puchar za zwycięstwo w Lidze Mistrzów, chyba nikt nie przypuszczał, w jakim miejscu znajdą się za 2 sezony. 7 meczów, w tym 6 porażek, 1 remis i 0 zwycięstw. 11. miejsce w Premier League i odpadnięcie z Ligi Mistrzów w ćwierćfinale. Tak wyglądał kwiecień w wykonaniu Chelsea. Klubu, który po zmianie właściciela rozpoczynał sezon z mocarstwowymi planami. Wielkie nadzieje, jeszcze większe pieniądze i gigantyczne rozczarowanie. Co stało się z Chelsea? Odpowiedzi na to pytanie, a przede wszystkim recepty na ten przedziwny kryzys w londyńskim klubie kibice niebieskich poszukują już od ładnych kilku miesięcy. Dziś zastanowimy się nad tym, co doprowadziło do tak kryzysowej sytuacji i najważniejsze, co dalej z zespołem The Blues. Wkraczamy w decydującą fazę europejskich rozgrywek, zatem pora zajrzeć na STS i wytypować kilka spotkań. Spójrzmy na mój kupon. Najpierw najciekawszy z całego grona meczów starcie pomiędzy Realem a Manchesterem City, gdzie typuję powyżej 2,5 gola. W drugim, wewnątrz włoskim półfinale upatruję awansu Interu, a do tego dorzucam spotkanie Ligi Europy i bezpośrednie zwycięstwo w tym meczu Romy z Leverkusen. Przypominam, że najlepsze kursy znajdziecie u partnera dzisiejszego materiału, czyli bukmachera STS, a rejestrując się z kodem KONRAD możecie zgarnąć bonus powitalny aż do 1560 zł oraz zakład bez ryzyka do 100 zł. Bardzo ważne, oferta jest skierowana wyłącznie do osób pełnoletnich. Grajcie z głową i powodzenia. Po agresji Rosji na Ukrainę w lutym ubiegłego roku stało się jasne, że blisko związany z Kremlem, objęty sankcjami właściciel Chelsea Roman Abramowicz będzie musiał sprzedać klub. Na horyzoncie pojawił się wówczas zainteresowany kupnem amerykański biznesmen Todd Boehly. Pod koniec maja 2022 roku formalności zostały dopięte, tym samym oficjalnie rozpoczynając nową erę Chelsea. Boehly wszedł na Stamford Bridge z drzwiami i futryną, nie bawiąc się w spokojne wprowadzanie kosmetycznych zmian. Od pierwszych decyzji było wiadome, że nowy właściciel nie należy do tych idących na kompromisy. Nowe porządki w Chelsea Amerykanin rozpoczął od restrukturyzacji, której ofiarami padli m.in. szara eminencja klubu z ery Abramowicza, czyli dyrektor Marina Granowska, czy legenda Chelsea Petr Czech, pełniący rolę doradcy technicznego. Najbliżsi współpracownicy byłego właściciela odeszli z klubu. Boehly mógł więc zacząć układać go po swojemu.
Niestety, bardzo szybko okazało się, że układanie klubu na modłę Todda Boehly'ego jest procesem bardzo chaotycznym i bardzo ryzykownym. Dlaczego? O ile wewnętrznych powodów i drobnych problemów w głębi klubu może być dużo więcej, nie sposób nie zauważyć stylu zarządzania amerykańskiego właściciela. Zastępując Abramowicza, który rządził Chelsea przez prawie dwie dekady, musiał liczyć się z porównaniami do Rosjanina. Ale nie dało się ich uniknąć, skoro pierwsze okienko transferowe w wykonaniu Chelsea pod względem wydatków okazało się spektakularne. Mówisz Boehly, myślisz transfery. Wydaje się dziwne, że milioner, doświadczony biznesmen może na rynku transferowym działać tak chaotycznie i na gorąco. Boehly jako właściciel Chelsea ma za sobą jak na razie dwa okienka transferowe. Dwa rekordowe okienka transferowe, w których nie liczyła się dla niego kwota, a fakt, by dany piłkarz trafił na Stamford Bridge jak najszybciej. Dobrym przykładem działania Amerykanina był letni transfer Wesleya Fofany, którego Leicester początkowo w ogóle nie zamierzało sprzedawać. Ale ponieważ po odejściu Rudigera do Realu i Christensena do Barcelony na Stamford Bridge pilnie potrzebny był stoper, a Boehly uparł się na francuskiego defensora, transferowa saga zakończyła się sprowadzeniem Fofany do północnego Londynu za ponad 80 milionów euro, czyniąc go tym samym trzecim najdroższym obrońcą w historii. Początkowo, latem ubiegłego roku, wymiana piłkarzy w Chelsea wyglądała na całkiem logiczną i przemyślaną. Marc Cucurella w miejsce Marcosa Alonso i Palmierego, Sterling i Aubameyang w miejsce niewypałów w postaci Wernera i Lukaku, Kalidou Koulibaly obok Fofany jako wsparcie dla wiekowego już Thiago Silvy. Na papierze nie wyglądało to najgorzej. Pół roku później zimowe okno transferowe utwierdziło jednak kibiców w przekonaniu, że Boehly w swoich decyzjach personalnych zwyczajnie się miota, a miliony wydawane są na piłkarzy, którzy gwiazdami futbolu bynajmniej jeszcze nie są. W styczniu do Chelsea Boehly sprowadził m.in. Benoit Badiashila z Monaco, wypożyczył Joao Felixa z Atletico, przebił ofertę Arsenalu za zapowiadanego na gwiazdę Ukraińca Michajło Mudryka z Szachtara i ściągnął najlepszego młodego zawodnika mundialu, Enzo Fernandeza. Dość powiedzieć, że za dwóch młodych, dopiero wyrabiających sobie markę piłkarzy, Chelsea zapłaciła łącznie blisko 200 milionów euro. Tak działa Boehly. Nie ma półśrodków. Ponad 600 milionów, jakie londyński klub wydał w ciągu dwóch okienek, czym rzecz jasna pobił wszelkie rekordy rynku transferowego, miały według Boehly'ego praktycznie z miejsca odbić się na boisku. Ale jak na razie odbijają się co najwyżej czkawką. O aklimatyzacji w drużynie i spokojnym, z założenia, długofalowym procesem budowania stabilnej drużyny jak na razie nie może być w ogóle mowy, skoro właściciel Chelsea nieustannie rozpędza rozkręconą we wrześniu karuzelę trenerską. Relacja Boehly'ego z Tuchelem od początku była dość zdystansowana.
Niemiecki trener, który rok wcześniej dał Chelsea upragnione zwycięstwo w Lidze Mistrzów, słynie z mocnego, według niektórych wręcz dyktatorskiego charakteru, który nierzadko doprowadzał do konfliktów i z zarządem, i z samymi piłkarzami. Mimo to Boehly dawał do zrozumienia, że pozycja Tuchela nie jest zagrożona, a dowodem na to miało być spełnienie transferowych życzeń trenera, praktycznie w całości. Kilka dni po tym, jak na szczególną prośbę Thomasa Tuchela Boehly ściągnął do Chelsea Aubameyanga, klub zwolnił trenera. Porażka 0-1 z Dynamem Zagrzeb w Lidze Mistrzów wydawała się jednak pretekstem. Chelsea pod wodzą Niemca coraz częściej zdarzały się potknięcia, a atmosfera w drużynie powoli się pogarszała, co miało w dużej mierze być zasługą trudnego charakterologicznie trenera. I tu znów dała o sobie znać gorączka Boehly'ego, bo zwalniając Tuchela w momencie, w którym na rynku nie było wielu dostępnych trenerów z nazwiskiem, musiał działać szybko. Szybko i kosztownie. Jego autorskim pomysłem było więc zatrudnienie Grahama Pottera, którego, jakżeby inaczej, musiał wykupić z Brighton za około 20 milionów funtów. W przypadku angielskiego szkoleniowca Boehly nie miał wątpliwości. Ten trener miał zbudować nową Chelsea. Chelsea na lata. Pięcioletni kontrakt, jaki zaproponował Potterowi, był tego potwierdzeniem. Świetny początek Chelsea pod wodzą Pottera, na który złożyło się między innymi 5 zwycięstw z rzędu, okazał się jednak zaledwie przebłyskiem. Udaną passę zakończyła bolesna porażka 1-4 z poprzednim klubem Pottera, Brighton. Czar prysł, a Chelsea zaczęła grać bardzo nierówno i powoli popadać w przeciętność. Potter nie udźwignął oczekiwań. Cele w Brighton czy wprowadzonym przez niego jeszcze wcześniej Swansea diametralnie różniły się od tych, które przedstawił mu Boehly, liczący na to, że 600 milionów euro, które wydał na nowych piłkarzy, wydał również na szybki wynik. Presja czasu w połączeniu ze zbyt dużą szatnią przerosła Pottera, który po prostu nie nadążał i nie ogarnął stale powiększającej się szatni. Aby utrzymać po swojej stronie zawodników, próbował rotować składem. Aby naprawiać błędy i wyprowadzić Chelsea na prostą, kombinował z taktyką. Bezskutecznie. Drużyna nie robiła postępów. Punkty przylatywały przez palce, a Boehly po porażce z Aston Villą w końcu stracił cierpliwość. Projekt na lata zakończył się 2 kwietnia 2023 roku. Graham Potter został zwolniony, zostawiając Chelsea na 11. miejscu w tabeli. Sytuacja zatoczyła koło. Wolnego kandydata, który odpowiadałby Boehly'emu, czytaj gwarantowałby natychmiastową poprawę gry, nadal nie widać. Na kogo więc postawił Amerykanin?
Do końca sezonu Chelsea prowadzi Frank Lampard, którego pierwsze podejście do Chelsea w roli trenera trudno nazwać udanym. Efekt? Bilans przytoczony we wstępie. Porażka za porażką, jedna bramka strzelona w 7 meczach i, jak przyznał anonimowy pracownik klubu dziennikarzom The Athletic, atmosfera tak zła, jak jeszcze nigdy wcześniej. Frank Lampard będzie trenerem The Blues do momentu, gdy uda się zakontraktować duże nazwisko. Po całkowicie nieudanym eksperymencie z Potterem, Todd Boehly raczej nie będzie już dawać szansy trenerom bez przeszłości w wielkich klubach. Obecnie mówi się najgłośniej o kandydaturach Pochettino i Nagelsmanna. Ktokolwiek jednak obejmie Chelsea, stanie przed niezwykle trudnym zadaniem naprawy tego tonącego statku. Statek pod nazwą Chelsea tonie nie tylko przez nieprzewidywalnego i chaotycznego kapitana, ale i zbyt dużą załogę. Obecnie pierwsza drużyna liczy ponad 30 zawodników. Szalone zakupy Boehly'ego wymusiły przebudowę szatni, w której zwyczajnie brakowało miejsca dla wszystkich piłkarzy. Ale Boehly już pracuje nad kolejnymi transferami. Latem do Chelsea dołączą Malo Gusto, Andrey Santos i niemal na pewno Christopher Nkunku. Nie ma wątpliwości, że w szatni nastąpi rewolucja. Po powrocie piłkarzy przebywających na wypożyczeniu, tak jak między innymi Lukaku, liczba zawodników dobije do 40, co już w ogóle przebije sufit absurdów. Utrzymanie tak licznej drużyny jest zwyczajnie niemożliwe. Skład musi zostać drastycznie okrojony. Po zakończeniu tego sezonu nie bez znaczenia będzie fakt, że piłkarze sprowadzeni już w erze Boehly'ego mają w kontrakcie zapis mówiący o tym, że jeśli Chelsea nie zakwalifikuje się do rozgrywek Ligi Mistrzów, ich pensje mogą być obniżone o 30%. Ten zapis może być kością niezgody w szatni, zważywszy na to, że objęci nim zawodnicy mogą zwyczajnie uznać się za pokrzywdzonych. Podział na tych, którzy przez fatalną grę drużyny dostają po kieszeni i na tych, których zarobki nie uległy zmianie, może być problematyczny. Od czego więc zacząć? Stabilizacja? Todd Boehly, który jeszcze nie spędził nawet roku jako właściciel The Blues, pracował już z 4 trenerami. Jeśli do Tuchela, Pottera i Lamparda dołączymy Bruno Saltora, który po zwolnieniu Pottera samodzielnie poprowadził Chelsea w meczu z Liverpoolem. Odbudowa morale drużyny? W Chelsea brakuje obecnie lidera, który wstrząśnie zatłoczoną szatnią. Co z planami na przyszłość? Z właścicielem o temperamencie Boehly'ego nie można być pewnym nawet tego, co wydarzy się następnego dnia. A on chce mieć efekt tutaj i teraz. A tutaj i teraz jest chaos i masa problemów, których rozwiązanie zajmie następcę Lamparda bardzo długo. Z pewnością nie o takim długofalowym planie nowej Chelsea marzyli kibice. Dwie wielkie postaci w historii piłki nożnej. Pierluigi Collina, którego historię przybliżyłem wam w poprzednim filmie, i Eusebio. Jego sylwetkę poznacie w nowym odcinku mojego podcastu Historie z boiska, do którego link widzicie teraz na ekranie. Wystarczy w niego kliknąć w tym momencie. Pamiętajcie o ofercie STS w opisie materiału i do zobaczenia niebawem.